Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Vlog Nicole T V. Dzisiaj Antek będzie mieć urodziny.
Co ty? <laughs> Nie, żartuję.
Tak.
Słuchajcie, oglądajcie nas do końca. Fajny odcinek naszykowaliśmy, prawda, Tosia?
Tak, super. To będzie niespodzianka.
Niespodzianka. Aha, i zapomnieliśmy, Nikola.
Tak, i chcieliśmy podziękować za
Sześć tysięcy.
sześć tysięcy subskrypcji!
subskrypcji. Jesteście kochani.
Jesteście kochani, dziękujemy wam.
Tak, bardzo, bardzo. Ekstra.
Będziemy za wami, zawsze będziemy robić fajne odcinki, a dzisiaj ja mam urodzinki.
Tak, tak.
Zobaczycie. I co? Zapraszamy na odcinek, prawda?
Tak, zapraszamy.
No.
No.
Pa, pa.
Pa, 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 pa.
Cześć Nikola.
Cześć, Tosia.
Wiesz, że dzisiaj Antek ma urodziny?
To super.
Zrobimy mu przyjęcie niespodziankę?
No, oczywiście.
Zobacz, naszykowałam kubeczki, talerzyki,
Mhm.
a ty widzę torcik.
Tak, torcik zrobiłam.
Super.
I jeszcze zrobiłam balony, zobaczcie. Jedź. I napompowałam.
Piękne, ale będzie zadowolony. Będzie zadowolony i zaskoczony.
Tak?
Prawda?
Prawda.
To zakładamy czapy.
Mhm.
Zaprosimy kogoś na to przyjęcie?
No, oczywiście.
No to ja idę zaprosić gości. Idziesz ze mną?
No, chodźmy.
To chodź.
Tylko że mam kilka nie mogę.
Hej, dziewczyny!
Cześć, cześć.
Hej.
Co to za przyjęcie tam słyszałem, że ma być jakieś? Coś, co się stało?
Tak, bo Antek ma dzisiaj urodziny.
Co ty?
Tak, szykujemy.
A ile kończy lat?
Osiem.
Wow! Tosia,
Zrobiłam to.
Tak.
jak ty pięknie wyglądasz, super!
No dzięki, wy też macie po czapeczce.
Pięknie, ale słuchajcie, Antek, Antek pewno, znaczy no wie, że ma urodziny, ale nie spodziewa się pewno, że my przygotowaliśmy dla niego, nie?
Nie.
Taki.
Tak.
To jest właśnie przyjęcie niespodzianka.
Tak.
To słuchajcie, dziewczyny, wy rozkładajcie tutaj talerzyki może, kubeczki, a ja, znaczy może, nie, może Tosia, ty pójdziesz, co?
Mhm. Dobra. Dobra, okej.
Pójdziesz, Tosia, bo Antek gra z królem Julianem, jest u króla Juliana, wiesz?
Dobra, dobra.
I grają w G T A, bo ich widziałem. To idź i powiedz, y, y, słuchaj, y, Antek i królu, bo Nikola y, na chwilę cię zaprasza do siebie, bo ma do ciebie, y, co na przykład powiemy?
Y, mam y, na przykład sprawę
Hmm.
Y, sprawę jakąś, sprawę, o tak.
do odcinku, do następnego odcinka, tak.
O tak, bo nagrywamy odcinek, nie?
No.
Tosia, jak myślisz? No, bo nagrywamy
Okej, super pomysł.
Żeby mi doradził.
odcinek, a my zgasimy światło i zapalimy.
Tak.
I zrobimy niespodziankę.
I zrobimy mu niespodziankę. Dobra.
To dobra, to my idziemy.
To wy szyku... Aha, y, my szykujemy z Nikolą, a ty, Tosia,
A ja?
Tak, a ja idę.
idziesz, tak?
Tak.
No dobra, to szykujemy, no.
Tak, już mam balon.
Nikola, rozkładamy, rozkładaj talerzyki.
Szykujemy. To ja rozkładam z Tosią talerzyki.
Nie, Tosia, Tosia idzie Antkowi powiedzieć.
A no.
Tosia już poszła zresztą, widzisz, nie ma Tosi.
No.
No dobra, to szykuj, szykuj.
Balon, ale...
Rozkładaj. Na razie te balony może damy na bok, co?
Tak.
O, damy na bok, rozkładaj talerzyki.
Dobrze. E, weźcie czapeczki.
Gosiu, może ty rozłożysz, co?
Oj, okej, okej. A
Gosia,
O,
ja chcę czapeczkę taką ładną.
czapeczkę. Piotrek?
super. I tak, poproszę, założysz mi?
E, Tosia, ty może nie, no bo Antek się domyśli, że robicie przyjęcie.
No.
Tosia, jeszcze nie poszłaś?
Idę, idę, idę.
No właśnie, Tosia idzie.
Już idę.
My zostańmy. Gdzie na nosa mi to zazna tego zahaczyłaś? Tak. O, o, super. <laughs> Haha, zobaczcie, jak Piotrek wygląda fajnie. Super.
Pięknie, pięknie. To rozkładamy.
Ty, Gosia?
<laughs>
Gosia, ty coś widzisz w ogóle?
Coś tam widzę.
<laughs> Super.
Dobrze.
Dobra, Nikola, rozkładaj kubeczki i talerzyki.
To ja. Piotrek. Ja.
Sześć mamy, czy ile? Bo tak będzie tak.
Gosia.
Ja, Antek, Król Julian, Nikola.
Mam tylko cztery.
Cztery, pięć, sześć.
Pięć.
Dobra, mamy sześć talerzyków.
O, hej. I kubek.
Dobra.
Rozłożymy tak, o.
Tutaj ja.
O.
Tutaj będzie Antek. Tosia, Tosia.
Tak. Tu mamy czapeczki, to przyjdą, to założymy.
Ja, Gosia, Tosia, Antek.
O, kubeczki mamy, Gosia, super. A tu jest gigant torcik dla Antka,
E, jeszcze.
I jeszcze świeczka tam,
zobaczcie.
Jeszcze.
Nikola.
E,
Świeczka do torcika.
Gdzie jest świeczka?
Pieczka.
Mhm, koło Nikoli.
Zaginęła świeczka, kto widział świeczkę?
Tu, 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 tu.
Jest świeczka!
Jeszcze jeden talerzyk y, dla nikogo, no bo to dla mnie, to
Aha, okej.
Taki oszukany torcik, nie dziewczyny?
dla Gosi.
Oszukany torcik. Ciekawe, czy już Tosia poszła. To, a właśnie, ona mogła nam powiedzieć, bo musimy wiedzieć, kiedy zgasić światło. Może nam krzyknie prędzej, co?
Tak.
Dobra.
Ale przygotujmy się już.
Przygotujmy się, dobra, to
Tak.
Tak.
chodźmy wszyscy może tak sobie staniemy tutaj, o.
Hmm.
Balony. O, niech sobie będą.
Daj mi, założę sobie.
Tak. Ale tu mamy bałagan na tym stole w sumie tutaj nam się zrobił. Dobra, dobra, ciekawe jak tam Tosia. Królu! No co tam chcesz? Wiesz co, zrobimy tak, że ja pierwszy będę grał? No a ja to co będę patrzył, jak ty grasz może, co? Nie, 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 wy, ty, patrz, pa, zobacz, zobacz jak ja idę. Otwórz te drzwi. Idę gdzieś tutaj, a po... Gdzie ty biegasz w ogóle? Do auta chciałem iść. Kto to dzwoni? To ty, królu, dzwonisz? Nie, nie, to nie.
Cześć.
No nie, tato przyszła, co ty chciałaś, truskawko ty.
Co robicie?
Gramy sobie, cześć Tosia, co tam?
Ej, wiesz co, bo Nikola ma prośbę do ciebie, bo cię wołała, tak, i tam coś się spytać.
Tak? Wiesz co, nie mam czasu, bo zobacz, ja teraz gram w G T A, wiesz?
Ale to jest bardzo ważne w ogóle.
Nie, bo ja tu w G T A jest najważniejsze. Prawda, prawda, Antek, ty to jesteś mądry jednak. Nie słuchaj nigdy Tosi. No nie, no czasem ją słucham, wiesz?
Antek.
Ale zobacz, ale zobacz jak ja, Tosia, zobacz, papuch!
No ale to zrób to dla Nikoli.
Zobacz jak Antek tu wywija, gdzie ja jadę w ogóle, nie wiem. Ła!
Niebezpiecznie.
Człowieku! Jak ty jeździsz po tej ulicy, ty nie możesz jeździć, ty rowerem jeździ lepiej. Dobra, królu, to nie gadam, ja zob... No dobra, nie umiem jeździć. Się nadajesz tam. A co Tosiu chciałaś, bo ty...
To Antek, pogr- pograj sobie chwilę i przyjdź zaraz do nas, bo Nikola ma tam coś musi ci powiedzieć.
ty... Tak? Gonię go, zobacz, go gonię, dobra, już przechodzę.
Pa, pa.
Dobra, już przechodzę. Co, co to ona chciała? Przecież ona nie wie, że mam mięski wieczór. O, człowieku, ja ci powiedziałem.
Z Tosią to ty nie zadzieraj, trzeba jej słuchać chyba. Ty co ty? Czy ja nie będę płacił za taksówkę jeszcze? Idę stąd. Daj no mi trochę pograć, ty samolubie. Nie, poczekaj, bo te, bo ja muszę jechać na lotnisko odebrać Tosię, wiesz? Jaką Tosię, ty kłamczucho, ty? No dobra, chodź, idziemy zobaczyć, co ona chciała tam. No dobra, ale mam nadzieję, że idę i coś z tego będę miał. No dobra, dam ci pograć następnym razem. No dobra, dobra, chodź. Królu! No co tam się stanęło? Człowieku, chyba prąd im poszedł. Tosia! Ała, nadepłem na jakiegoś węża chyba. Co to było? Antek, ja się boję, ona chyba coś knuje, wiesz?
Niespodzianka!
Niespodzianka!
Ło, oj, o Jezus, co tu się stało?
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam.
A kto? Antek!
Wow! Ale wy jesteście wspaniałe! Skąd wiedziałyście, że ja mam urodziny?
Ach, pamiętałeś?
Pamiętałyście? Królu, zobacz! Za królu! Gdzie on jest? Człowieku, to nie był zwykły wąż, to był jakiś boa, ja z nim walczyłem. Przecież to nie był balon czasem, Nikola?
To, to jest balon. Pełno tutaj balonu.
No wiedział węża. Co ty już tutaj wstajesz? Gdzie tu? No bo nie macie usiąść. Nikola, gdzie my siadamy?
No.
Trzeba rozłożyć gości, tak?
Tak.
Ale jesteście wspaniałe, naprawdę.
Proszę. Piotr.
A tak mi król mówił, że nie jedziemy, nie jedziemy.
Antek.
Ja se tu usiądę.
Proszę. E, tutaj masz tu.
Główny gość, tak?
Tutaj Piotrek.
Piotrek! O, Piotrek też wpadł, super!
Antek, proszę czapeczka.
Czapeczka, proszę. Yy, założy mi, Nikola?
Y,
Królu, zachowuj się!
chodź.
No dobra, dobra, już siadam.
Hmm. <laughs> Ale fajnie wyglądasz.
Super.
Pokaż!
Listek ci widać.
Wow, super!
Jeszcze jedną dla króla.
Pięknie!
Król.
Ja nie chcę, nie będę se robił obciachu.
Oj.
Aha, no to nie.
Nie ma chodź.
Król Julian ma swoją królewską głowę.
No chodź, wiem, że...
Nie zakładaj mi tego, niewdzięczniku ty.
No chodź, Julian.
No dobra, wszystko dla Antka, ale dasz mi zagrać w G T A? No dobra, dam ci powąchać trochę tego pada, żebyś se pograł. Dam ci, dam ci.
Osia, jak ty pięknie wyglądasz.
Super!
Gosia! Gosia!
Jestem, jestem!
Ja myślałem, że ty nic nie wiedziesz w ogóle. No to znowu! Ty już wypiłeś szampana Piccolo chyba, co? No to nieprawda jest. No siadaj, siadaj, ty łobuzie, ty! Tylko to G T A byś grał. No. Super, ale macie piękny torcik dla mnie.
Tak.
Piękny. Wszyscy kubeczki mają? Tak, rozłóżcie kubeczki. Tosia, masz tutaj.
Tak, mam.
Super.
I będzie.
Wow! Kto zapala świeczkę?
Z tego
Magic!
Magic.
Zapalam! Pa! O!
I widzisz.
Jednak jeszcze jestem Harry Potter cały czas, nie dziewczyny?
Tak.
A co tam? No to super, to co muszę zmuchnąć? Ła, Julian!
Julian!
Człowieku, ty co pogra w te G T A, bo ty się tutaj coś widzę tego Piccolo, to... No, dobra!
Dobra.
Jeden już odpadł z naszej imprezy. Dobra, no to zdmuchuję, tak?
Tak.
Czy?
Y, najpierw pomyśl sobie życzenie.
Dobra, poczekajcie. Mm. Dobra.
Zaśpiewamy ci teraz, co Nikola?
O, dziękuję, dziękuję.
Sto lat, sto lat, niech
Żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jabłko, jabłko, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Król Julian! A nie, Antek, Antek, Antek! Pomyliłem, bo ja zawsze mam urodziny, zawsze. Każdego dnia miesiąca. O, dobra. No na razie.
To.
Dziękuję, jesteście wspaniali, Julian, ale miałeś normalnie tutaj. Wow, super, miałeś dużo do powiedzenia, ale to są moje urodziny! No, to panu dam, to zaraz zobaczę. No, dziękuję, jesteście wspaniali, Tosiu.
Tak.
Naprawdę buźki.
A, wszystkiego najlepszego.
Nikola buzi, mua. Super. A ja, no Tosia, to mi spadło, daj, no założę sobie to na swoją, o tutaj.
Tak.
I jest moje. Trzy, cztery. Aha, marzenie jeszcze, tak? Szybciutko, dobra.
Tak.
Ta, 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 dobra. Super! A, dziękuję, dziękuję.
Ale,
Ale się nas mroziło. Nikola, mogę cię poprosić, żebyś pokroiła Na, naszego mini torta? Mm, mm, mm.
Proszę.
Super.
Połóż sobie bliżej.
Ta czapa mi się trochę nie trzyma, ale co tam?
Dobra.
Może z foremki wyjemy.
Nie, nie, no wyjmij z foremki, połóż mi cały do mnie na talerzyk.
Co? Nie.
Cały. Jak nie, ja go zjem.
Nie.
Królu, ty to możesz dostać, daj nam i właśnie ten papierek, tylko to dostanie. Na tyle zasługuje. Ja gram z tobą w G T A żadne. Prawda, Piotrek? Piotrek jaki dzisiaj spokojny. A, bo wiesz, wpadłem dzisiaj. Nawet nie wiedziałem, że masz urodziny, wiesz? No co ty nie powiesz, ja też nie wiedziałem.
No.
<laughs> Nie, tak naprawdę chciałem z królem Milany taki miejski wieczór sobie zrobić urodzinowy.
O, kto,
Ale
Super.
kto pierwszy?
wow!
Antek.
Tak.
Ale pyszności już mi ślinka leci.
Mhm.
Proszę.
Też poproszę.
Dziękuję.
Mm.
Super. Mm-hmm. Dobra, to ja jem.
Dobrze.
Jak ciasteczkowy potwór.
Gosia? Gosia.
Tosia? Mm, Tosia. A Gosia, Gosia nie dawaj, bo ona nawet nie widzi, co je.
Piotrek.
Je możesz dać ten paprykarz nawet ona nie.
Jeszcze, jeszcze król.
Co?
Jeszcze król.
Król, będziesz jadł?
Tutaj jest talerzyk.
No jak ja mogę nie jeść? Już ci podaję talerzyk, proszę.
Proszę.
Niam, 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 niam. Morris, ty nie wiesz, co ja tutaj takie pyszności mam.
Proszę, no.
O, dziękuję.
Wcinam, a, a Jezu, jakie to...
Mm.
Weź się zachowuj, królu!
Ale pyszności.
Przestań, człowieku, ja
Mua.
Mmm, czekoladkę ma w środku.
to... No ja mam na nosie nawet, zobacz. <laughs> Taki jestem, dobra. No dobra, super, super. Naprawdę dziewczyny takie, takie imprezki też nigdy w życiu. Skąd wy wiecie naprawdę, ja nie wiem. Teraz muszę się wam zrewanżować i ja muszę o waszych urodzinkach pamiętać.
Ale pyszny ten tort. O, koniecznie, nie Nikola?
Dziękuję wam naprawdę. To jest lepsze niż granie w G T A. Człowieku, nie przesadzaj. Co, co ty tyłkiem do mnie? Daj, kopa, dupę mu dam. Nie zapraszam już go więcej razy na żadne urodziny, tam nie to się?
<laughs>
Daj spokój z tym królem. Tak samo w tych grach właśnie mam. No.
Ach, spróbuj, jaki dobry torcik, naprawdę.
Super, o pięknie. Tak?
Mm, pyszny.
No to jem. Mm. Mm. Co? Mm, pyszne.
No.
A co to znaczy happy birthday? Happy birthday?
No nie wiesz, Antek, chodzisz na lekcję angielskiego?
Mm.
Mój brat to by wiedział, wiesz?
No.
Z Ameryki. Ale ja to nie wiem. No ty nie wiesz.
No jak nie wiesz?
Tosia, on nie wie, co to znaczy happy birthday.
A ty wiesz?
Nie, no chyba wie.
Nikola, jak ja to wiedziałem, to Antek był jeszcze małym jabłkiem. Pestką był, pestką był. Happy birthday, drogi Antku, to znaczy jesteś najlepszy w G T A. Wiem. Jak Boga najszczerze kocham.
Julian, będziesz jeść?
Tak.
No trochę jeszcze przedziobię. Dobra, możesz jeść.
Jej!
Aż mi się nos chyba ten zniekształcił trochę, <laughs> ale dobra. No, happy i zobacz, i tu jeszcze możesz G T A grać, na przykład w piłkę jest, balony. Prawda dziewczyny, czy nie?
Tak, tak, super.
Tak? Happy birthday. Co ty mi za pierdoły opowiadasz, ty? Od kiedy happy birthday? Z tego co ja wiem, co mnie na angielskim uczyli, to happy birthday to, że mam urodziny to you, tak?
A, tak, właśnie tak.
Antek, daj spokój. Przecież to happy birthday. Tak naprawdę to znaczy, że, że o tobie pamiętamy my wszyscy i ci życzymy happy birthday właśnie. Tak, Tosia?
Tak, to, tak, właśnie tak. Tak.
A nawet po angielsku znam taką piosenkę z G T A <laughs> też w sumie, bo kiedyś słyszałem tam i, i tam śpiewał ten właśnie hey, ja ci zaśpiewam solówkę dla ciebie, Antek, bo cię...
Happy birthday,
Nie, Antek, ja cię kocham jak przyjaciela. I happy birthday to Król Jan, Julian, happy birthday, Król Julian, Julian, happy birthday, ja, Julian, happy birthday to me.
birthday to you.
No, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Super.
No.
Brawo.
Temu głuptaskowi brawo bije, czego se śpiewa happy birthday, że on ma urodziny.
<laughs> A, ładnie mu to wyszło.
No.
Nie najgorzej.
No ma talent, ma talent, ty już wszystko zjadłaś. Ja nie wiem.
Przepraszam, Piotrek, to jest pyszne.
<laughs> No nie mów, że moje też zjadłaś.
Ale ten torcik jest naprawdę pyszny.
No pyszny, pyszny. No dobra, jeszcze sobie kawałek też wciągnę.
No,
Słuchajcie dziewczyny. Mmm, pyszne.
pyszność.
Gosia, Gosia, pali się!
A, a, gdzie? O, o.
Weź to przecież ściągnij tą czarkę, ty nic nie widzisz.
Aha.
Tosia? Potem słodki mi się trochę pić.
A, bardzo proszę.
Idzie? Macie szampanka jakiegoś?
Tak, jest szampanek specjalnie dla ciebie.
A, woda.
Szampanek.
Mm.
Zdrowa.
Tak jest.
A ja też mogę trochę?
Bardzo proszę.
Proszę bardzo, tu. Dobra.
No ja też sobie nalej.
A co tam? A, wiecie co, walę się całe. Ale się opiłem.
O.
Antek.
Tak? Normalnie imprezka jest czadowa. Muzyczki brakuje, co? Włączamy muzyczkę i tańczymy do białego rana.
Właśnie. Tak.
Mhm.
Ej, słuchaj, ty bez makijażu ma być. Fryzurę ty masz taką jak ja twarz. <laughs> Dobra, żartuję. Tańcujemy, tańcujemy.
Tararararara.
Ona czuje we mnie pieniądz,
Wystroiła się jak pieniądz.
I dziękujemy.
wystroiła się jak Beyoncé.
Pa, pa! Ona czuje we mnie.
A, a ty! Wojna na miecze! Dawaj miecza! Dawaj miecza! A co tam? Co tu się wyprawia?
Piotrek!
Piotrek, pan, proszę państwa! A masz! A masz ty!
Ja kamerę wyłączę balonem.
Co? A pff, nie ma!
Do oka dostałam!
Tosia ma! Pam, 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 pam. Gosia! Ona nie widzi jeszcze! Dawaj, dawaj Gosię! No, dobra, pa, pa! Subcie urodzinki, dziękuję wam, jesteście kochani!
Pa, pa! Antek, mogę zakryć balonem? Pa, pa!
Tak! Pozdrawiamy pierwszą trójkę
Beatę Brach.
Ulę Paluszkiewicz.
oraz Niki i Kunia M S P. Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Natalię Jędrzejewską. Pozdrawiamy Ilonę M S P.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Aleksandrę Konerę.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Leśniewską Oliwię.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Magdę Bielińską.
Pozdrawiamy Natalię Piórowską.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Natkę.
Pozdrawiamy Natkę!